Tutaj też zrobiłem sobie troszkę gnojówki z koniczyny. Jest taka jakby bardziej czarniejsza od tej z pokrzyw. Zaraz sobie to pójdę, powylewam i zostawię przez jeden dzień, całą noc, żeby to sobie obeschło. I też zapodam dżownicom, zobaczymy, jak to będzie im szło. Ale już wiem, że będzie dobrze. No. Koniczyna jeszcze więcej tych składników ma jak pokrzywa, bo tego azotu sobie sama naprodukuje. Więc dobrze odżywiona jest, a jak jest dobrze odżywiona, no to i dobrze odżywi dżownicę. To na razie widzimy się jutro, jak będziemy to im dawać do jedzenia. Witajcie. Przyszedł czas zaaplikować tą gnojówkę. Znaczy pozostałości po gnojówce. Koniczyny tak się będzie, będę przejęzyczał. Tak mi jakoś słowa podchodzą. I będziemy to aplikować. Tam jakieś jeszcze ogórki, jakieś ogonki od pomidorów będą. Tu jeszcze trochę tej gnojówki dodam. Zupy z dyni. I tak, zobaczymy. Najpierw odsłonimy sobie. O, widzicie, już jakaś jedna na spacer się wybrała. O, tutaj patrzcie, jak po wierzchu chodzą. Uuu, uuu, jak myślicie, co to znaczy? Co to znaczy? No według mnie to znaczy, że no zjadłybyśmy coś, tak? Trzeba gdzieś iść, coś poszukać. A ten wziął, przyszedł, światłem poświecił, to trzeba spierniczać na dół, żeby nas nic nie zjadło. No dobra. To działamy. Jak chce im się jeść, to działamy. Ogólnie z tymi pozostałościami po gnojówce, to nie wiem, czy zauważyliście, ale one jak poleżą tak dwa trzy dni, to już nie śmierdzą. Pachną takim jakby lasem, wiecie, tą taką ściółką tą leśną, czasami tak po deszczu się pójdzie, taki ziemisty, taki jakby zapach. Tam na dnie schowałem te wszystkie, patrzcie, dynie. Yy, znaczy w sensie, wiecie, te sadzonki, co mi wschodzą cały czas, to je zrywam tam z wierzchu i ładuję je tam na spód, żeby one zaczęły tam się rozkładać i psuć. I zobaczcie, to nawet już opanowały, próbują tam gdzieś coś skubnąć. Zobaczcie, ale one są głodne. Widzicie? O, tu coś jeszcze nos na spocie siedzą, coś tam, no zobaczcie. Jaki ostatni kawałek dorwały. <laughs> Oj, dobra. Tak sobie siedzą. Muszę ich stąd powybierać, bo zobaczcie, ile tu ich się robi już. Też przestaną mi się rozmnażać. Spróbuję to jedną ręką, może nie zwalę tego.
O. Ogólnie tak, yy, to pozostałości po tej gnojówce to sobie leżało pod gruszką. Yy, zaczął deszczyk padać. No to mówię, dobra, zostawię. I właśnie tam około trzech dni leżało sobie pod tą gruszką, tam ściekało tej gruszce. Jeszcze te pozostałości, witaminki, wszystko, także ona to w zasadzie nie wyschła do końca, nie? Ją po prostu ten deszcz to ją obmył. I wiecie, i o to chodzi, że ona się już szybciej będzie rozkładać, nie? Bo tu możecie o, zobaczyć, że to, widzicie, takie o, papkowate jest. To aby przykryć i już tutaj podejrzewam, że te dżownice jak na to się rzucą, to tylko wiecie, jeszcze trochę im damy tego, no bo tu coś tam przyjdą, będą te soki zlizywać, co jeszcze z tej gnojówki zostały. No ale to tak może być niewystarczająco, widzicie, ich tam jest. Tak po brzegach im trochę damy. Przyjdą tu i tak na górze będą siedziały, od góry sobie to pewnie żarły. To im tutaj chociaż troszkę dać, żeby miały trochę na start. O, dobra. I trochę to przykryjemy teraz. Zobaczcie, o kurczę, zobaczcie. No garściami można brać. Garściami. O, muszę je, zobaczcie. Muszę, kurczę, je tu. Zobaczcie, gdzie nie wezmę. Patrzcie, co się dzieje. No, garściami. Wiecie, tutaj trochę problematycznie to jest przewrócić. Ogólnie bardzo fajny pojemnik, bo się bardzo fajnie napowietrza. Praktycznie bezobsługowy. Można było tak trzymać i trzymać i widzicie, i one i na dole są. Ale zobaczcie, gdzie nie wezmę, to garściami. No, zobaczcie. Zero tektury. Ale mówię, że jak ich nie powybieram trochę, to one przestaną mi się rozmnażać tutaj, bo już jest ich tutaj tyle, że to już jest za ciasno. Albo bym musiał tej ziemi dorzucić, no ale jak dorzucę, wiecie, znaczy ziemi, wiecie o co chodzi, tej pozostałości po gnojówkach, jakieś trawy, nie trawy, bym musiał dorzucić im. Tylko boję się, że mi to pierdzielnie, nie? Bo zobaczcie, już ja miałem to zawinięte. Nie wiem, czy tam na wcześniejszym filmiku będzie to widać. A to już mi się wzięło, porozwijało aż, kurczę, pomimo, że tam powiązałem wszystko, próbowałem to jakoś usztywnić. Ale z drugiej strony tak samo, już to się tak porozwijało, wiecie, już takie to obciążenie jest, że to tak się wydaje, ale tam pewnie ładne kilogramy to waży. Szczególnie, że to wiecie, bardzo też wilgotne jest, bo tak to w dżownicach.
Tutaj dużo też tej wody jest, to też robi swoje. O. Ja tak walę nie z górką sobie pomyślicie, a po co tak z górką, a to one jak zaczną tu wejdą i zaczną to przerabiać, to wiecie, to wszystko sobie siądzie, nie? Tak samo jak w tamtym pojemniku możecie zauważyć, ile było na początku, ile jest teraz i cały czas, jeżeli tam długo mnie nie ma, jeżeli długo mnie nie ma i otworzę to, ten pojemnik po jakimś takim dłuższym, dłuższym czasie, no to zaraz się go tam robi, kurde, już połowa albo jeszcze mniej, nie? Tak to jest. No dobra, to już nie będę przedłużał. Chowam to wszystko, przykryję ich. Na razie, dzięki, cześć. A jeszcze no, zobaczymy po tam gdzieś za dwa tygodnie, jak one sobie z tym radzą. Jak to im smakuje. Taka kończynka. No, już teraz to no, będę się żegnał drugi raz. Cześć.